Cześć, tu Gurthang i kontynuuję rozgrywkę w Half-Life 2, epizodzie drugim. W końcu wypróbujemy sobie tą piękną maszynę, a raczej to, co z niej zostało. Z tego, co się orientuję, jest achievement za rozjeżdżanie jakichś pajaców, więc pewnie będą jacyś przeciwnicy na drodze.
Should have known it wouldn't be as easy as just driving down the road. Looks like we'll have to take a detour.
Będziemy musieli zjechać, tak, ale ja chcę zobaczyć, co tu jest. A nic tu nie ma. Ciekawi mnie, czy też są tutaj znajdźki pochowane. Ta broń będzie się lepiej nadawać do walki z czymkolwiek, co tu może się kryć. O, patrzcie, mogę sobie włazić wszędzie. No, tam pewnie jest ściana niewidzialna. A muszę wam powiedzieć, że cholera, nie mogłem się doczekać kolejnej rozgrywki. Tak mnie ciekawiło, co tu będzie się dalej działo. Tam chyba dalej nic nie będzie. Z tyłu nic nie pominąłem. Dobra, biegnij, Freeman, biegnij. Słyszę tych kurwa łowców odgłosy. No tam nie pojadę, będę musiał rzeką pewnie jechać. A działko by się przydało. Ciekawi mnie. Tak, będziemy jechali po tych drogach tu.
A radio tower! If it's working, we need to send a warning to White Forest. They've got no idea the Combine's heading their way.
Tak, tylko jeżeli działa ta wieża transmisyjna,
I'll wait here.
to pewnie kombinat tam jest. Jemu to już nie będzie potrzebne nic z tego. Cały czas się rozglądam za ciekawostkami i zobaczę ten samochód. No widzicie, jednak coś było. O, coraz bardziej wyraźniej słychać odgłosy tych stworów.
Nobody's home. Wonder how long it's been deserted. They must have a transmitter in one of these buildings.
Ktoś zabił ich. Znaczy ktoś. Wiadomo, że kombinat wykonał egzekucję na nich, ale musimy znaleźć wejście do środka. Nie. A dobra, chyba wiem, jak wejdę. To pewnie jakaś dziura będzie w dachu. A jakże? Wejdę sobie tu i otworzę Alyx drogę. Chyba że o, zajdzie za mną. To rozwiązuje problem. Nie. Aha, przez dziurę.
I'll keep a lookout while you poke around inside.
Spoko. To jakieś laboratorium chyba było ruchu oporu. A leki wytwarzali. Czy jest jakaś opcja, żeby uruchomić tą windę? Chyba nie ma, będzie trzeba skakać. A tu na szczęście nie ma zbyt. Zasilanie. A nie, to można ręką złapać. O. Dobra, ominiemy wiązkę.
Okay, power's on up here.
Aha. A, wiem, co trzeba zrobić. Dawaj mnie to.
Hey, it's off again. What did you do?
Wiem, co trzeba zrobić. Tu mamy krótszy kabel. Go użyjemy tutaj. O. To nam powinno, tak, umożliwić powrót na górę.
Gordon, hide. Hunters. They're out there. It's on the roof. The door. Here it comes.
Będzie próbował się przebić.
Not this time. I'm ready.
Dawać granata.
Ow! Killed it! We killed it! Gordon, we can take these! We can do this!
Mocne skurwysyny.
I think that's all of them. I hope so, anyway.
Kolejne istoty przerobione przez kombinat na żołnierzy. No dobra, ale myśmy tu przyszli do wieży. Gdzie jest jakiś panel sterujący do niej?
Oh, crap.
O nie.
More?
O kurde, z kilku stron nawet są.
Oh, wow.
Dobra, i achievement pad przy okazji.
We should get our warning out and then keep moving. That was probably a scouting party.
Jest, to chyba tutaj jest ten sterujący pokój.
Let's go find out what we just... Here it is.
Tak. Sterownia.
Okay. The signal's really weak. Well, let's give it a try. White Forest, come in. White Forest, do you read? White Forest, do you read?
This is White Forest. Identify yourself.
This is Alyx.
Alex? Alyx Vance? Where are you? I expected you hours ago.
Well, we had a bit of a setback.
Don't you understand the gravity of the situation? The survival of Earth depends on the data you carry.
Yes, I know, but the Combine, they're heading your way.
What? What's that? What? You're heading our way? Well, I should hope so.
No, not us, the Combine.
What was that?
You have to get ready.
You're breaking up, Alex. What? What?
Crap.
No, zhakowali sygnał.
I wonder if he got any of that. Let's get back on the road. Here, let me open the gate.
Spoko. Zobaczcie, jaki tu komp stoi. Kurwa, kiedyś takiego miałem sam. Stare, dobre czasy. Sorry, Alex, ale ja muszę przemyszkować wszystko. Trzeba uważać, mi się jeszcze wysadził. Wszystko się może przydać. Dobra, do auta. W tym budynku byliśmy tu. Zawsze jak spotykam te przerobione istoty, zastanawiam się, jak mogły wyglądać, zanim kombinat się do nich dobrał.
Let's keep going. See if we can pick up the road somewhere ahead.
Kurwa. Ło! O kurwa!
Hey, I know that peak!
Przez to wczytywanie, kurwa.
You can see it from White Forest. <laughs> We're heading the right way.
No tak, zmierzamy w dobrym kierunku, tylko kurwa jak mnie wyrzuciło. O, dym. To może oznaczać tylko jedno, kłopoty.
Look! It's one of those advisor pods. Back in the Citadel, those things we saw.
Pusty. Nie ma gościa w środku. Dziwne. Te istoty, te kurwa robale białe nie wyglądają na zbyt zwinne. Jak on się wydostał z tego wraku? To wiadomo, będzie trzeba obskoczyć. Moja wrodzona ciekawość nie pozwoli mi uniknąć. What the?
What was that?
No właśnie nie wiem, coś jakby...
There it is again.
Coś do umysłu naszych bohaterów się dostawało, bo to tak wygląda. Ta kurwa gdzieś tu jest. Ten advisor. Na 100%.
There's an advisor around here someplace.
Go zajebać. Diabła. Kurwa się chowa w budynku. Nie.
Looks like we weren't the first to find this place.
No. Mi się wydaje, że on ich tu ściąga. Ale po co?
I think we found our advisor.
Tylko gdzie on... A, jest w podzie.
The board said we should kill them before they hatch. Ah, life support. What do you say, Gordon? Shall we pull the plug? Sorry about this. Maybe I can get this open. There we go. Over to you, Gordon.
Czyli decyzja już...
Whoa!
What the...
Oh, no! Oh my God!
Zeżrę go? O cholera. Daj broń do ręki. Kurwa, jakie on ma moce. Jak jakaś pierdolona anomalia. Ze Stalkera.
Oh my God!
Ciężko będzie z nimi walczyć.
Gordon! Thank God you're all right. That thing was hurt, did you see it? I can only imagine what it would have done if... Uh-oh.
Autonomous units subsumed.
Zasadzka.
Sounds like it called its friends.
Compliance with all tenets of Adversarial Assistance Act.
Soldiers!
No to zaraz będzie po nich. Niech tylko wejdą, kurwa.
Expunge.
O, a moja ulubiona broń.
We gotta get out of here. Let's get in the car.
Kurwa, za mną wbiegła.
Ale się dałem poharatać. Wiedziałem.
Imagine what it would have done if...
Vital alert.
Uh-oh.
Autonomous units subsumed.
Looks like it called its friends.
Ta szarża to był słaby pomysł.
With all tenets of adversarial assistance Act.
Soldiers!
Threat level adjustment. Probe. Expunge.
Dobra.
We gotta get out of here. Let's get to the car.
Na razie tu się będę bronił. Pięknie. Gdzie on jest? Pięknie. Możemy jechać dalej. Nie, jeszcze jest ten jeden. Dobra, teraz sobie pozbieram gear z nich.
No more. We've gotta get out of here.
Dobra, dobra. Pięknie stoi gościu na baczność. No, jeszcze helikoptera brakowało. Siadaj.
Gordon, wait!
No, czekam na ciebie.
Let's get out of here.
O Boże.
Go again.
Kurwa. Piękny ze mnie kierowca, piękny. Nie wiem, czy mam skakać na dół, ale chyba mam. O, tu nie ma żadnego dołu, tylko tory. O, ja pierdolę.
No mówię, działko by się przydało jak cholera. Super. O! Kurwa, zwolnić.
Here we go.
O! Kurwa. O nie. O ja pierdolę.
Yeah.
Tylko gdzie mam teraz jechać? Na dół? Nie, bo to droga powrotna. Już myślałem, że Alex złapał.
Yeah.
Kurwa. A pierdolę. No to chyba tu musimy jechać. Oj!
Whoa!
Shit.
Oh, crap! We may have to ditch the car.
Hey! In this way. Since you brought that chopper in on your tail, you want to maybe help us take it down?
Oh, with pleasure.
Dać mi RPG. I zajmę się helikopterem.
Take it down!
Czy ja miałem tu wejść? Chyba miałem tu wejść. Albo i nie. Nie, strzałki wskazują, że na dół, żeby iść. Dobra.
Gordon! I found a first aid cache.
No to dzięki wielkie. Chociaż bardziej wolałbym RPG, Boże. O, tak myślałem, że coś przydatnego tu jest.
Dobra, szukamy sprzętu, żeby sobie z tym poradzić. Kurwa. Ja chyba wiem, co trzeba będzie zrobić, jak on to minę zrzuca.
Me my love.
Nie, może się pomyliłem, ale... Mam granaty, mam. No nie wierzę, że mam w niego tylko napierdalać. Musi być coś jeszcze. Ta broń jest do dupy na niego, podejrzewam. Te dorsy się pewnie otworzą dopiero, gdy go zlikwiduję. Kurwa. No jedyne, co mi do głowy przychodzi, to to, żeby zestrzelić tą bombę w momencie, gdy on ją zrzuca. Musi być gdzieś RPG rzucone. Wyrzutnia rakiet. Coś w tym stylu. Bo to wygląda tak, że ja mu nic nie robię. Mogę to? Czymś rzucę w gnoja. Dajcie mi coś do rzucenia. Kurwa, ja dopiero załapałem. Tym rzucić.
Read your my load.
O ty szmato. No zrzucaj te minki swoje.
That's gonna leave a mark.
Dobra, zrzucaj, zrzucaj. Gdzie ta kurwa?
God, you're really putting on a clinic.
Kurwa.
Taste of your own medicine.
Udało się. Ale kurwa powiem, wolno zajarzyłem, co mam <laughs> zrobić. Od razu powinno mi to wpaść do głowy, że mogę odrzucić jego miny.
Hey, over here.
No, gościu, co masz do powiedzenia?
<laughs> Boy, are we glad to see you guys.
Oh, that was amazing. <laughs> The way you threw their mines right back at them. Well, I could sure use a drink. Who's with me?
We need to get back on the road, but our engine's shot to hell. I don't suppose you got any tools for working on cars.
Tools? <laughs> Got a whole shop over here. Come on, we'll get you set up.
No, i super. Już myślałem, że achievementa nie zrobię na rozjeżdżanie pajaców. No to jakaś elektryka. Myślałem, że kurwa ekrany. Poza zasięgiem.
<laughs> You weren't kidding. We'll be back on the road in no time.
Zombole się smażą.
Well, that could be a problem. You hear that autogun going off out there? We normally run supplies out of the White Forest base, but a few days ago the Combine cut off access.
What do you think, Gordon? Maybe while I'm getting the car fixed up, you can see about clearing up that roadblock.
All the fresh zombies coming out of City 17 and kept them pinned down. It's just a matter of time till the troops start pushing this way.
O.
If you think you're up to it, we'll let you out there.
Kolejne zadanie dla Freemana.
Huh. He's always up for it. Right, Gordon?
No.
We got a trap door up here where I can let you over to the other side. That way you'll get to see the gun before it sees you. Good luck taking out that auto gun.
O kurwa. No zajebiście.
Dobra. Myślę, że w tym miejscu zakończymy ten odcinek, a w kolejnym już pójdę do moich ulubionych zombiaczków i tego karabinu, który muszę wyłączyć. Nie wiem jak. Dzięki za obejrzenie do końca. Jak wam się spodoba, zostawcie lajka, może suba. Do usłyszenia. No i cześć.